No dobrze, dzisiaj plan jest prosty. Pootwieramy sobie trochę paczek. Zrobiłem z Mukoko przed streamem yy, te wyzwania z brązowymi kartami. No ale oprócz tego chciałbym dzisiaj zrobić S B C hybrydy ligowe. To jest po pierwsze, a po drugie, no fajnie by było. Fajnie było dostać się do tej trzeciej ligi w Rivals. Mam teraz boosta razy dwa, yy, czyli tak naprawdę, jeżeli liczyłem, no to trzy, trzy winy z rzędu, nie? Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Dobra, jeżeli chodzi o skład, to wszystko, absolutnie wszystko wyprzedałem i mój skład wygląda fatalnie. Wygląda tak. Wygląda absolutnie fatalnie i jeszcze do tego zaraz zniknie mi Musiala. A, już mi zniknął Musiala. Aha, już mi zniknął Musiala i oczywiście Araujo. No ale właśnie, w związku z tym, że posprzedawałem wszystkie karty, no to trzeba będzie pootwierać kilka paczek, nie? O kurna ty, no to takie dymy, że szok są, nie? No a na prawą pompę można tego, tego Gaulda dać, nie? A, i jedyne kogo kupiłem to Pajorkę. Ma jeden <laughs> playstyle i to, i to od razu z plusem. W sumie nie ma co zwlekać. Od-, odbierzmy sobie wszystko, co mam w zadaniach, nie? Zobaczmy, złota paczka, u, nice. No to druga złota paczka, no i znowu średnio, ale znowu do hybryd. Dobra, no to lecimy od tych najgorszych, nie? Mała złota paczka piłkarska, mamy kartę osiemdziesiąt plus, S P, Chorwacja, no to nie jest, to jest oczywiście Kovacic, nie? Paczka dwóch kart piłkarskich, nie ma oczywiście walkoutu, P O, Molina, co? Chyba Molina, nie? Nie, Foyt. Dobra, to lecimy, dwa razy siedem pięć plus. Czyli po prostu dwa razy... A, nie ma nic. A, Bento, i tego to nie znałem, tak szczerze. Dobra, jeszcze kolejna, dwa razy, o kurna, to, to w ogóle mi polecieli. No co, dwa razy siedem osiem plus, dajcie walkoucik, co? Nie ma walkoutu, dodajcie coś do pierwszego składu. S O z Holandii? Premier League? No to oczywiście nie Virgil, nie? To nie Virgil, to jest oczywiście Matthijs de Ligt. osiemdziesiąt plus piłkarz. Będzie walkoucik? Nie, ale Tchouaméni by siadł. Dobra, paka za dwadzieścia pięć tysięcy. Czy będzie coś fajnego? Nie. Znaczy może być dalej, Napadzior, Argentyna, kurna, no to nawet nie wiem, to jest chyba Icardi, nie? No bez przedłużania, dajcie mi walkout w końcu i uwaga, kobitka bezwalkoutowa, no co to jest? O panie, jakie gówno. Dobra, za dwanaście i pół snajpimy. Aha, zgranie mi spadło, jak go wziąłem, zajebiście. Dobra, czymś takim zagramy. Dobra, lecimy, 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 skład Rywara, Oblak, Tapsoba, Kim Min-jae, okej, okej. Reze Roberto, Openda, Rodrigo, fajny. Gramy spokojnie i w ogóle gram taktyką Zalesia, jakby ktoś był ciekawy. Dobrze.
Trzeba w obronie, w obronie trzeba grać dobrze, wracamy pomocnikami, to musi być full tryhard. I dawaj Pajorka. Nie no, Tapsoba. Tapsoba to potężny dzik jest. Ale teraz mamy... O, nie wiem, jak on ma nogę lepszą. Dobra, nieważne, strzelamy po prostu, jeden do zera. Nie wiem, kto to jest, nie wiem, jak się nazywa. Wiem, że odblokowałem go w karnecie. I Tevez, Tevez, przy... O, ale skurczybyk się przesunął, nie? Ale to też głupio ja zrobiłem. I Coman? Kurde. Dobrze, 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 niedobrze, kurde, dobrze gościu tym Oblakiem. Na razie wygrywamy i na razie uważam, że nawet mamy przewagę w tym meczu. Gościu tak mało ma do powiedzenia na razie. Dobrze, dobrze, ej, ten Robertson... W ogóle Kejnik też miał rację z tym, że nie czuć tego tempa w obronie. Mam takie wrażenie, że w ogóle nie. No jak Robertson na lewej obronie daje radę, to napra- naprawdę chyba większość da radę na tej obronie. Iri, no nie, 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 no świetnie broni ten Oblak na razie, nie? Ten Ro- Oblak mu tak dupę ratuje. Wiedziałem, wiedziałem, że tak zrobi. No ale co z tego, że wiedziałem, jak bramkarz nie ogarnął. Co to za cieszynka jest, ty? Dobrze, Carragher. I gol. Nie no, Rybcia dwa tysiące cztery! Jakiś dwunastolatek ze mną wygrywa! I Swanson, nie, tak liczyłem, wiecie, na jakąś dobitkę, wylewik, cokolwiek, nie? No i koniec, trzy jeden, przegrywamy, niestety. Ca... Czyli jednak tak myślałem, że przeważałem w tym meczu. Gościu był dobry, korzystał z swojej okazji, fakt, ale jednak Szczęsny, znaczy może Szczęsny Oblak, dużo mu dał, nie? Dużo mu dał Oblak. Ja się nie dziwię, jakby był motmem ten Oblak. dziewięćdziesiąt procent obronionych strzałów, wszystko bronił, nie? dziewięćdziesiąt procent strzałów obronił. No dobra, i mamy S B C, jeżeli chodzi o wyzwanie wcześniejszego dostępu, zrobione na ostatnie minuty przed dziewiętnastą. No to nieźle, niezła gra, nie? I się ścięło, zrobiłem S B C i się ścięło. I nie ma walkoutu. S P X z Argentyny, La Liga, ej! Rodrigo de Paul chyba. Nie lubię go w rzeczywistości za bardzo, ale chyba mi się przyda, tak szczerze. Chyba mi się przyda do składu. Dobra, mamy pierwsze S B C zrobione, S B C rozgrzeweczka. Dobra, i jest, i mamy kolejne S B C zrobione. Złota paczka zawodników premium, okej. Przedostatnie S B C i mega paczka. Dobra, i kończymy wyzwania hybryd Lig i Narodów. Tak jest, mamy to skończone, już poczekam na dziewiętnastą z tym openingiem. Za dziesięć sekund, dobra, dziesięć sekund do dziewiętnastej, czyli co dzisiaj dostaniemy? Przede wszystkim zlikowany jest Thuram, napastnik z Interu. No i teraz jest kluczowe, jakie ten gościu będzie miał wymagania. trzy, dwa, jeden. Bo jeżeli będzie miał przystępne, to być może mamy nowego napastnika. <laughs> A nie, sorry, na wypożyczeniu, sorry, sorry. Myślałem, że to jest na ten, nie? Już, już, już pika z bohaterem dostaliśmy. Jaki zawał przez sekundę. Skład osiem dwa, dobra, zrobimy sobie tego pika. Dobra, zobaczmy, czy jest i tu jeden skład. Jeden skład osiem cztery i Team of the Week. Ej, ja go chyba robię, nie? Skład osiem cztery. Fajne, fajne, fajne S B C. Czy on coś, jakiś upgrade dostał? trzy na cztery to trochę boli. No, takie o. Jeszcze mamy, no, o kurna. Wyzwanie wcześniejszego dostępu i paczka piłkarska Prime. Jest i on, jest i Vini, o kurna.
Okej, ale jest Winim, ogólnie tak, Winim grałem w drafcie. To jest taka petarda, nie? To jest taka petarda. Ej, naprawdę konkretny Team of the Week, nie? Jest Luis Diaz, jeszcze jest Bremer, Wirtz, fajne, fajny Team of the Weeczek. Coś taki, o, Rafinha jeszcze jest. Ej, Moukoko jest, widziałeś Moukoko? Że w sumie mamy szansę teraz na Winiego Team of the Weeka, także otwórzmy te paki. Zacznijmy od mieszanej rzadkiej paczki piłkarskiej. I uwaga, czy będzie walkout? Nie. Mamy S P K. Okej, to będzie Milinkovic-Savic. Nie wiem, jaki on ma overall, tak szczerze. Nie mam totalnie pojęcia, nie? osiem pięć. O, Lamine Yamal! Patrzcie, minutę po tym, jak wrócił do paczek. Lamine Yamal, proszę państwa. Szkoda, że niewymienny, nie? Bo jeszcze bym go sprzedał sobie szybko. No to co? Złota paczka piłkarska premium. Pierwsza paka spoko, dajcie walkout teraz. No nie. I uwaga, ta Parejo, no. Mega paczka, osiem dwa plus, dajcie walkout, mi w końcu dawno walkoutu nie było. No dalej nie ma, nie? Jest Mudryk, Mudryk fajny do tego, do Rusha. Zamieszajmy, o, jak kiedyś, zamieszajmy. Czekajcie, bo mieszanie mi nie działa. Ej, nie działa mi mieszanie, dobra. I lecimy. Jest, jest walkout! Jest, prawy obrońca, Anglia, Trencik. Chyba Trencik, nie? Chyba nie ma innego. Jest to podwójny walkout? Nie. Nie ma podwójnego, ale mamy Trenta Aleksandra Arnolda, którym szczerze chyba bym sobie pograł nawet. I taki Trencior może być naprawdę fajny, także witam cię, Trent. Zielu jeszcze, fajnie, jest Stachu. I jeszcze jedna taka paczka, proszę, jeszcze jeden walkout, podwójny. Ostatnia paka za T S B C i mamy kobitkę, bez walkoutu. O nie, no lipa totalna. No dobra, no to co, no nie ma co zwlekać. Marcus Thuram, podobno bardzo dobry. Podobno bardzo dobry, w sensie jego karta była bardzo dobra, złota. No potem powinien być teoretycznie lepszy. Nasze pierwsze S B C w tym roku i zobaczmy. Proszę, żeby była animacja. Błagam, żeby była animacja, a nie żeby tak antyklimatycznie mi teraz wyskoczył. Jest animacja, która wygląda przepięknie, nie? Napastnik, Francja, fajna jest, no. Serie A. O bo, <laughs> nie, ale ten herb, nie wiem, on zabiera ze sto aury minimum, nie? W ogóle on im trochę z karty spierdzielił w dół. Jamala daj, dobra, rzeczywiście Jamala mam przecież. Koman na L P K, ten skurczybyk idzie sobie w ogóle w pizdu. Nie no, to ja mu ufam, nie wiem, jak jakoś dobrze mu z oczu patrzy. O, bo nie no, Oblak, kurna, o, Alabę ma. Okej, Dawid Alabama baby jest. I teraz do Trenta. I Trencik, super do Thurama. Aj, ale dobra, to będzie pięknie chodziło, nie? I Joe Gomez, dwadzieścia strzelania, no nie. Oj, ty, nie trafiłem ślizgiem, ale to nie czerwona, proszę, panie sędzio, nie być ta... No ty kur... I Thuram, nie ma. I Lamin, super piłeczka do Thurama. I Thuram, Thuram, pierwszy gol, pięknie, jeden do zera, proszę państwa. Guajaro. Aj, gol, gol, gol będzie na bank, no to... O kurde, no patrzcie, jakie to są akcje, no za każdym razem będzie tak samo wyglądało niestety. Jezu, ale gościu też jest totalnym leszczem, że on tego jeszcze nie wykorzystał. Przecież to ja się czuję, jakby gościu robił jakieś zadania w momentach. Znaczy, gościu gra jak... Aha. Nie no, ale mu Foden spierdzielił teraz, nie? No, w ogóle jaką gościu ma obronę. Mendy, Rudiger, Konate, Walker, w ogóle jaki gościu ma skład. Ja tak nie zwróciłem... Widziałem ten skład, ale jakoś nie zwróciłem uwagi.
Tevez, dobrze, dobrze, on to ma, dobra, zmianki. Nie, jest, dobra. Nie ma, nie ma, no kurde, no czemu ja mam takiego pecha obrzyganego, no co to było, trzech moich? Dobra, brawo Lamin. Gol. Ładnie, no, no schemacik ten, co ja gram. Definitywnie mnie dobił rywal. Już zostanę w meczu po te końsy, nie? Ja nie wiem, skąd ludzie nagle mają takie składy, nie? I, i Tevez. Jest! Dobra, mamy jeden do zera, ale... Dobrze, karny. No ty, jak to nie był karny? Normalnie mi haka podstawił w polu karnym. I Thuram! Nie ma, szkoda. Dobrze, Karager. No, ej, ten Karager fajny jest. Jeszcze jakiś trzeba mu chyba styl gry w końcu dać. No jest też... Coman! O kurna, ty, ja myślałem, że to gol jest, nie? I... Gabriel. No co on zrobił, no? Normalnie podciął, podciął. I Tevez. I Thuram. Jest! Zgarnął to, brawo, brawo Thuram. dwa zero, to już jest chyba... No, patrząc po przebiegu całego meczu, powiedziałbym, że już zamykamy to spotkanie właśnie tym drugim golem, ale... Ale gościu na przykład takiego Antua Griezmanna. I mamy Neuera, dobrze. I teraz Tevez. Tevez. I Thuram. Thuram! Ale on ma instynkt, proszę państwa, ale on leci. Ale lutnął, ty, ja się już podrapałem po ustach, bo ja myślałem, że nie wiem, że to poleci gdzieś. Dobra, mamy, mamy ten, mamy winka, fajnie. O, o, paka za sto tysięcy, dobra. Może tutaj, wzmocnienie. Fajnie by było, jakby coś poleciało na lewą, na lewą stronę, czyli na lewe skrzydło. Zobaczmy, osiem cztery plus, paka za sto tysięcy, czy będzie walkout? <laughs> Haha, tragedia jaka. O, ale jest, o, Bukoko! Nie wiem, to chyba nie tuszol, ale skład niezły, nie? Balde, ma Martineza, on niski dosyć, idealnie w sumie na Thurama. Oj, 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 ale się rozjechałem, Alvarez, nie no, nie będzie, ale no, a jednak jest. I Karager, super piłka do Thurama, Thuram, jest! Co ten bramkarz zrobił? Musiał się nim przesunąć, nie? I... Tak jest! Patrzcie, jak wyczekałem akcji, pięknie, Thuram plus oczywiście Allan Saint-Maximin, już A S M zrobił więcej niż Coman. Dobrze. I Tevez, ej, powie, ej, ten A S M, świetny. Coman w porównaniu do niego to jest jedno wielkie gówno. Pięknie, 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 Tevez, pięknie, pięknie. Jak złapiemy boosta razy dwa, no kurde, trzy mecze znowu trzeba wygrać z rzędu, nie? Dobra, i złota wymiana dla Kuryda, bo wykupił za punkty kanału, o Jezu. Dobra, i dwa razy siedem, siedem plus. Zobaczmy, może? No nie, no ale no mi szybko wywaliło, no. Ale skład, zajebisty gościu, zajebisty. I Thuram, pięknie, nie, ten Thuram, wow.
Aj, pięknie, Diani. No nie, no trzy na jeden. No, a, myślałem, że nie trafił, jednak trafił. Kurde, niedobrze. I Thuram! dwa dwa, pięknie. I A S M. Strzelaj, to na zielonym to trafiłem! Nie, spalony, a wiecie, że niechcący. No, ja na... Thuram! Dobre, dobre, dobre. Telewizyjna trzy, dwadzieścia zero. I Thuram! I tak jest, właśnie na to liczyłem, właśnie na to liczyłem, na coś takiego, nie? Patrzcie na to, nie? Nie wierzę, to weszło! Ewa Pajor, Ewka, Ewka, czy pamiętasz? Nie? Ale to siadło! O, ale petarda, nie? O kurna! Ale miło z tej, ze strony gościa, że zostawił powtórę, nie? Dobra, pora na jakieś wzmocnienie składu jeszcze, nie? Drugi, drugi walkout, zapraszamy. I... Nie. Reinder chyba, ta, chyba Reinders. No to tak osiem trzy overalla, to tak za wysoko, a jeszcze gorzej, Kup Miners. Dobrze, a więc zobaczmy składzik naszego rywala. Kane! Jezu, trafiliśmy na Kane'a! Ej, to jest, to jest ten, to jest ten pro z FIFA szesnaście, Jezus Maria! Ty, on chyba winy oddaje w Rivalsach. Czekajcie, czy on chce oddać wina, czy wyjdzie przy remisie? Nie, on chyba oddaje, on chyba oddaje. Nie, nie wiem, co zrobi zaraz. Nie, on gra. Nie, on wyjdzie przy remisie. Nie, mamy to, Carlos Tevez. Nie, on wyjdzie przy remisie. Dobrze, a więc wpadajcie na kanał Kane Fifka, jeżeli chcecie poznać oczywiście jakieś tipy handlowe i tak dalej. Wpadajcie, zobaczcie, w opisie wam go nie dam, ale poszukajcie sobie Kane FIFA na YouTubie. O Jezu, ej, mamy ostatniego wina do Ligi Trzeciej, proszę państwa. Ostatni win do Ligi Trzeciej. Czy uda się go wywalczyć? Meczyk o trzecią dywizję, proszę. Proszę, żebyśmy tutaj chociaż remis. Sommer, Pavard, Carragher. Dobra, jest to solidny skład, ale taki start, start, starterkowy, nie? I Tevez nie ma. Liczyłem właśnie na taką dobitę, tylko no tam miał się Thuram trochę inaczej ustawić, nie? I Thuram! Jest! Marcus Thuram! Marcus Thuram! Dobrze, jeden do zera. Dobrze, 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 dobrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Aj, nie chciałem zrobić Araujo, nie? Nie chciałem zrobić Araujo, kurde. Czyli wiecie, czyli czerwona kartka i cały mecz w dziesiątkę. Dobra. Tevez! Tevez, Tevez, dwa jeden, dobrze. I Thuram, nie, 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 no tyle okazji jest, tyle okazji, trzeba wykorzystać, bo to się zemści. I Tevez, Tevez, koniec, kurde, trzy jeden. Ej, wyłączyłem dymiarkę, nie, nie wyłączyłem, jest! Dobrze, dobrze, panowie, jedziemy. Nie przegraj tego, nie. Jezu, co on zrobił, co rywal zrobił w tej sytuacji, wybijam tą piłę, po prostu wybijam.
I gol. Kurde, niedobrze. No i właśnie, gościu uwierzył, to jest najgorsze. Madueke jakiś strzelił, dobra. Nie. Nie, nie wierzę, coś takiego. No nie, już, już witałem się z gąską. Nie, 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 spalony, proszę, powiedz, że to był spalony. Nie! Co to było niby? dwanaście strzałów do sześciu, cały mecz przeważam. Gorsze pięć minut i przerąbałem. No dobra, sam spróbuję to dograć, bo teraz będę musiał iść zaraz, więc i tak tego nie zrobię. Oby się udało tą trzecią ligę wbić, nie?